Czasami ktoś z nas robi jakiś błąd, nawet 200 kilometrów stąd, i zawsze warto wtedy wsiąść w pociąg i przyjechać jeden do drugiego, bo kto wie, czy za rogiem nie stoi luj z nałogiem, i warto mieć życzenia i pragnąć ich spełnienia, bo kto wie. Czasami ktoś z nas nagra piosenkę Last Christmas, a drugi zupełnie chciałby inną mieć christmasową, na przykład heavy metal albo też country, ale mimo to święta czas nakłoni nas opłatkiem i siankiem do spełnienia, bo kto wie, czy za rogiem nie stoi słój z twarogiem, i warto mieć życzenia i pragnąć ich spełnienia, bo kto wie. I kiedy nawet czasami ktoś się z kimś rozstanie, zawsze nagle w święta czas spotkać się można, spojrzeć sobie w oczy, wyjaśnić pośród życzeń pewne niedoskonałości, bo kto wie, czy za rogiem nie stoi wuj z twarogiem, i warto mieć życzenia i pragnąć ich spełnienia. Najserdeczniejsze życzenia od sekcji rytmicznej Szymon Majewski Super Sam. Czuwajcie, bądźcie ze sobą, trzymajcie się za ręce, tylko uważajcie, bo jak się za długo trzymacie za ręce, one się pocą i zaparzają. Pozdrawiam, wesołych świąt.